Widać?
Dobry.
Nie widać i nie widać. A ja jeszcze...
Alleluja i do przodu.
Witam, witam, Darek.
Alleluja.
No.
Chrystus zmartwychwstał.
Jak tu gorąco, na oczy nie
Wszystkiego dobrego.
Gorąco?
widzę, no.
Matko święta, jak tutaj nikt nie grzane jest, okno było otwarte cały czas.
Gorąco. No, tak tu gorąco jest właściwie, ja to mogę się
Nie?
Dobry.
potrzymać.
Ten dwa tu chociaż zdjąć, bo Darek mi zdjęcia robi.
Ciocia, alleluja i do przodu. Chrystus zmartwychwstał.
Ja nic nie widzę. Muszę zdjąć właśnie okulary.
Tajek, szuflę daj wujkowi.
Wszystkiego najlepszego.
Zaparowało, gorąco.
Zdrowych, wesołych świąt.
Muszę iść, bo okularem się potłukła, to Stasiu się tak patrzy właśnie. A ta Marta to już tam żywa jest.
Stasiu.
No, a Marta, cześć.
Stasiu. Daj wujowi cześć.
Bajka, Marta to bawi je.
Cześć, ciocia.
Daj cześć wujowi.
Przepraszam na momencik.
Daj cześć. Daj cześć wujowi. No daj cześć, daj.
Jestem kobietą, to nie ma jak się będzie po okulary patrzę, żeby się nie
Nie, tam.
A boi się, boi się.
potłukły.
Nowego. Coś nowego, bo tak nie każdy ma włosy.
Ciepło tutaj macie, ludzie, kochani, jak tu gorąco.
Ciepło.
Stasiu.
Nie tak jak na nowej.
Już zdjęć.
Ale jakie oczy?
Jakieś obce osoby.
Nie jak na nowej, zimno.
Też jak tego, to też już
Pasują mu do
To wszystkiego
dosyć ciepło.
nabojków, nie?
najlepszego, Jadzia.
No.
Jakie oczy duże zrobił.
Zdrowych, wesołych świąt. No i
Wszystkiego
No właśnie,
smacznego jajeczka.
najlepszego, dużo
wszystkiego
I dyngusa.
zdrowia.
najlepszego, aby tak cyk, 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 ani se życzeniów nie zrobiliśmy, tylko trach, już w drzwiach trach.
Dobrego jutro.
No, wszystkiego najlepszego, zdrowych, zdrowych.
Ja krzyczałem, alleluja i do przodu.
No to tak tylko mówisz, no.
Chrystus zmartwychwstał.
<laughs>
Zdrowych, szczęśliwych świąt, dużo pieniędzy, ale jeszcze więcej zdrowia, a na pierwszym miejscu wiary dużo.
O.
Wiary, nadziei i miłości do człowieka i do
No, dziękuję, dziękuję.
Ale w kościele to było narodu.
Chrystusa.
Dzisiaj, ojej, ojej.